Dobra, witam Was bardzo serdecznie. Kolejne filmiki do omówienia, które mi przysłaliście. Jeden. Teraz omówię Wam filmik działania tutaj podczas przechodzenia przez ciąg komunikacyjny, korytarz. Będą drzwi po lewej, drzwi po prawej. Co tu jeszcze będzie? Drzwi po lewej, drzwi po prawej. Okno będzie nawet na tym korytarzu, także to poopowiadam Wam o tym, jak tu sobie chłopaki radzą. No dobra, jedziemy, nie ma co pitolić, tylko trzeba omawiać. No dobra, jedziemy, omawiamy. Fajnie się wychylił, mało go widać. Zapewne widzi korytarz, ma wgląd w korytarz dobry, działa. Najpierw sobie, o, inaczej, najpierw obejrzymy sobie cały ten filmik. O, żeby, o, szybkie działanie. O, oczywiście krosy, magiczne krosy, nie trzymanie sobie pleców. Ale dobra, zaraz będę to opowiadał. No i tyle z tego. To teraz po kolei. Po kolei będziemy sobie omawiać. Samo wychylenie, zdobycie korytarza, ok, tam w sumie nie widać tu za dużo, jak on to zrobił, bo już korytarz trzyma, ale ok. Co jest dziwne, podniósł tą broń, opuścił delikatnie, ok, ma coś, żeby sobie zwiększyć sektor obserwacji, żeby tam ta broń czegoś nie zasłaniała, aczkolwiek działają na krótkiej broni, to tam i tak, jak to się mówi, gówno mu ona by zasłaniała, ale spoko, obniżył, jest to do przyjęcia. Nie rozumiem tego ruchu, nie rozumiem tego ruchu, po co ten ruch koleżka zrobił? Przecież jest za nim, z tyłu za nim jest gościu, który on to powinien zrobić. Wychodząc, gościu, dwójeczka powinna sprawdzić te drzwi, no i nie sprawdziła tych drzwi. Tak samo powinna rzucić okiem na tamte drzwi. Ok, ten jedynka rzuciła okiem, tak jak widzieliście w momencie wyjścia. O, jeszcze raz wam pokażę. O.
Jedynka ciach, jest, ok. Ten, no nie widać akurat. Być może rzucił, być może nie rzucił. No ok. Idą dalej. Niepotrzebnie idą jeden obok drugiego. Są teraz dużym, dużym, łatwym celem do trafienia. Powinien jeden za drugim powinien iść i tyle. W momencie jak zobaczcie tutaj, łokieć trzyma, położy łokieć praktycznie na barku tego koleżki, który w tym momencie jest jedynką, co powoduje, że w momencie jakby on miał oddać strzał, no to wystarczy małe puknięcie tutaj ze strony osoby, z którą działa i w tym momencie co mamy? No mamy niecelny strzał i tyle. Powinien iść z tyłu za nim, <clears throat> a tu praktycznie idą w jednej linii. Tak gdzieś pod kątem 45 stopni powinien iść gdzieś tutaj schowany z tyłu za nim. Ja rozumiem, że tu są te drzwi, które on sprawdził, będzie sprawdzał, tylko dlaczego tamtych drzwi z tyłu nie sprawdzał? Skoro te sprawdzał, to tamte też powinien sprawdzić. Albo w tego typu sytuacji, gdzie jest ich tylko dwóch, gdzie bardzo ciężko jest o złapanie wszystkich sektorów, widzi, że drzwi są zamknięte, no to przechodzą po prostu koło tych drzwi tylko i idą dalej w kierunku tam, gdzie, no, w kierunku swoim, w kierunku swojego działania. A tu zobaczcie, nie dość, że wyszli na środek tego korytarza, są na środku korytarza. Od tej ściany daleko, od tej ściany powiedzmy pół metra, od tej ściany pół metra. Są na środku korytarza. A wyszli tylko i wyłącznie dlatego, bo zobaczyli okno. Zobaczyli okno, które sobie posprawdzali. No, jest to według mnie bez sensu. Wystarczyłoby zrobić to w ten sposób, że załóżmy, by było to dużo lepsze. Jak tu mamy drzwi, on sprawdził te drzwi, czyli idą, jeden za drugim idą, przy ścianie doklejeni, rzucił okiem, ma, oczywiście musi być czujny, dwójka musi być czujna, żeby od czasu do czasu tam z tyłu rzucić okiem, co się dzieje z tymi drzwiami, czy się otwierają, czy się nie otwierają. Ale jak rzucił okiem, nie otwierają się, jedynka stoi tu, dwójeczka wychodzi troszeczkę bardziej, łapie przód, jedynka przechodzi pod, tak jak tu widzicie, pod drzwiami, pod oknem, przejmuje sektor, czyli łapie przód i trzyma już ten przód, jest jedynką do wejścia. A ten oczywiście co jakiś czas, jak jedynka widzi, że przejął tamten sektor, to ten musi znów rzucić okiem na jedne drzwi, drugie drzwi, trzecie drzwi. Czy tam ktoś nie wybiegł, czy tam jest bezpiecznie, czy można dalej iść. I w tym momencie podchodzi. A tutaj jest taki no miszmasz zrobiony, przekombinowane i tyle. Zmiana na drugi bark broni, ok. Tam dwójeczka trzyma tył.
I zaczyna się tańczenie. Dobre 5 sekund wejścia. W tym momencie dwójka fajnie zatrybił, bo łapie przód korytarza, czyli tego kierunku, w którym idą. Trzyma, tylko zobaczcie, jak broń jest nisko. Zobaczcie, jak jedynka ma broń nisko w momencie wejścia do pomieszczenia. Nieraz robiliśmy symulację. Wystarczy, że to ktoś by stał za rogiem i nawet nie musi chwycić mu ręką broni do dołu. Wystarczy, że ciałem wejdzie, ten strzał może padnie, może nie padnie. Czy celny, czy niecelny. Wielkie prawdopodobieństwo, z broni treningowej jak strzeliliśmy, to padały strzały niecelne. Także ta broń powinna być skierowana w wysokiej gotowości, nie w niskiej gotowości. Tak samo ten. Tu w momencie, jak już wyszedł, łapie korytarz, powinno być w wysokiej gotowości. Być gotowy po prostu do wykonania roboty, a nie na spoczni. Bo teraz oni wchodzą na jeden i drugi, ten wchodzi na spoczni, a ten przejmuje korytarz na spoczni. I znów skanowanie. Nikt nie patrzy, zwróćcie uwagę, nikt nie pilnuje tej strony, prawej strony. Gościu się zafiksował ewidentnie na lewej stronie. Zafiksował się na lewej stronie. Ja nie wiem, czy oni idąc stamtąd widzieli tu, ale są drzwi, które są tak otwierane i ktoś mógłby się schować za tymi drzwiami. I tylko jest skoncentrowany na jednej stronie. I co robi? Wchodzi. Wchodzi. Korytarz zostawiają. Okej, nieraz tak trzeba zrobić, że się zostawia korytarz, później go trzeba zdobyć z powrotem. No i jest to usprawiedliwione. Wszedł za głęboko. Powinien tu bliziutko, tu bliziutko przy ścianie lewym winklem powinien wejść na ścianę. Oczywiście wchodząc zdobywa całe pomieszczenie, tyle ile może, a drzwi dalej są niesprawdzone. Ten jeden ciemny winkiel jest niesprawdzony i to powinien on zrobić. A co on zrobi? Zobaczcie. On zrobi po prostu rzucił okiem tam i dopiero tu odwrócił się, ale nawet nie sprawdził tych drzwi. Zobaczcie, drzwi nie zostały sprawdzone. Ok, ten teraz widzi. Tylko jak tutaj ktoś by stał, jak ten sobie wbiegł, tak jak widzieliście, o, a tam drzwi są w ten sposób. Jak ktoś by stał za tymi drzwiami, by gościa odstrzelił od razu. I narobił galimatiasu. O, mówię o tych drzwiach. Jakby tam ktoś stał, zanim ten by się odwrócił, zauważył go, to już by dostał kulkę. Korytarz stracony, zobaczcie jak karabinek znów na spoczni. Karabinek powinien być, no jedynka, jak to się mówi, niestety tu nie ma wybaczania, powinna w wysokiej gotowości cały czas iść i trzymać ten kierunek niebezpieczny.
A to jest wszystko na spoczni. Wszystko na spoczni. Znów zobaczcie, rzucenie oka, znów odpuszczenie ciach, odpuszczenie korytarza w kierunku na wprost. Ja wiem, że to jest ułamek sekundy. Ja wiem, że to jest ułamek sekundy, ale ten ułamek sekundy może kosztować nas, może nas kosztować dużo. Robiliśmy też na broni treningowej tego typu rzeczy. Odpuszczanie na ułamek sekundy. I przez ten ułamek sekundy gościu potrafił podbiec 2-3 metry i stanąć tuż przed gościem w momencie, jak on zwrócił z głową. Robota przytrzymania pleców jest tej osoby. On powinien tutaj złapać plecy koledze. Nie złapał? Nie wiem dlaczego. Nie złapał. Fajnie by jest o czym mówić. Idzie w wysokiej gotowości, ok. Zobaczcie jak łokieć. Co najmniej dobre 30 cm od ściany. O, już zaczyna się znów odchodzenie, wchodzenie w oś korytarza. I co? No i zaczyna się skanowanie, tak? Skanowanie, krosy i tak dalej. Zobaczcie, jak broń jest trzymana. Broń na spoczni, broń na spoczni. Idziemy dalej. Kolega, zobaczcie, gdzie jego wzrok jest skierowany. Wzrok jest skierowany na tą bardaszkę. Na tą bardaszkę, czy tutaj jest następna bardaszka, być może na tą następną, ale jego wzrok powinien być skierowany na mnie teraz, tak? Na mnie, a nie w tym kierunku. To świadczy o tym, jak ważne jest to, co my mówimy na treningach, widzenie peryferyjne. Trzeba tak ćwiczyć, tak trenować, żeby nie zmuszać nas, żeby coś zobaczyć po prawej czy po lewej stronie, żeby oczy ukierunkowywać. To ma być, ja widzę ten kubek. O, ja tu mam kubek, ja go widzę. Ten nóż też, ja nóż widzę, palec swój też widzę. Trzeba to ćwiczyć, trzeba to trenować. Każde takie ruchy mogą nas kosztować, że w sektorze, który zgubimy, coś może się wydarzyć. Broń na spoczni, broń na spoczni, broń na spoczni. Jadą dalej. I znów zaczyna się krosowanie. Do bardaszki, która ma 1,5 metra szerokości, krosowanie. Jakie krosowanie? Tam się wchodzi, robi się robotę i tyle. Tym bardziej, że działają na krótkich pistoletach maszynowych. Tutaj naprawdę mają komfort działania. To nie dość, że metr odeszli, już muszą metr zdobyć i mają opóźnienie 1 metra przy wejściu do pomieszczenia i co automatycznie ucieka zaskoczenie nam. Kolega tradycyjnie oczy w kierunku tam, gdzie kolega działa, zamiast oczy na wprost w kierunku, w którym idą.
Broń dalej na spoczni. Broń dalej na spoczni. Tu broń na spoczni w momencie wejścia do pomieszczenia. No elegancko, po prostu no, dla mnie to jest nie do przyjęcia i nie wiem, kto coś takiego wymyśla. Ale no dobra, dobra, niech sobie tak ćwiczą, niech sobie tak trenują. Broń powinna być w wysokiej gotowości, tu też powinna być w wysokiej gotowości, nie w takiej gotowości. I znów bardaszka, czajenie się do bardaszki. Po co on się chowa? Tu ma drzwi, właśnie te drzwi, w które wchodzi i się schował. Po co się schował? Zamiast trzymać te drzwi cały czas. O, to jest to. Wchodzą do tej pierwszej bardaszki i co? On już trzyma tą drugą bardaszkę, jest jedynką do wejścia i trzyma korytarz. I trzyma cały korytarz. On musi tutaj trybić. To nie ma tak, że on niepotrzebnie wchodzi, bo zobaczcie, wszedł do tej bardaszki małej, totalnie niepotrzebnie, zgubił korytarz, zgubił światło wejścia do tej bardaszki, gdzie będzie on za chwilę wchodził jako jedynka. Czyli będzie musiał od nowa zdobywać sektor, od nowa walczyć o ten sektor, bez sensu totalnie. I broń ma, zobaczcie, jeszcze na spoczni. Czyli w momencie tutaj ktoś wyskakuje, on nawet nie jest w stanie zareagować, bo jest w dupie. O, zmienia broń i znów zaczyna się krosowanie i wygibanie, wygibasy, wygibasy, wygibasy i tak dalej. Łokieć, łokietek, walenie łokietkiem. Tutaj gościu zatrybił, tu fajnie gościu zrobił, zatrybił, trzyma sektor. Broń troszeczkę na spoczni jest, powinna być wyżej, no bo jest jednak tą jedynką, która pierwsza będzie działała, jak coś się zaczyna dziać. Idzie dalej, idzie, idzie. Broń na no, tu broń jest ok, tu broń na spoczni też powinien już być w gotowości do jakiegokolwiek działania, tym bardziej widzi, że mają wejście do pomieszczenia. I znów wchodzą na środek korytarza i co? I znów zaczyna się krosowanie, krosowanie, krosujemy. Zobaczcie, jak broń ma. Teraz on powinien trzymać korytarz, a nie trzyma korytarza, broń jest na totalnie spoczni. Krosowanie. Ile czasu zajmuje wejście do głupiego pomieszczenia? Totalnie niesprawdzony lewy róg. Wszedł, zobaczcie, jakby ktoś tam stał, on jest metr w pomieszczeniu. Dostaje kulkę. Powtórzmy. Zobaczcie, dostaje kulkę. I dwójka ładuje się za nim, tracąc znów korytarz. No cóż, tak to bywa. I znów odwrócenie się, zgubienie sektoru i odwrócenie się do tyłu i rzucenie okiem, oczami, czy jest wszystko ok. Bez sensu, bez sensu. Dwójka tu na szczęście zatrybiła i w miarę szybko złapała koledze sektor. Plecy.
No tu mamy ciekawe, ciekawe zrobienie załomu. Ja bym tak nie robił, aczkolwiek nie widziałem jeszcze takiego sposobu robienia, ale każdy sposób jest dobry, jak jest no, efektywny. Tak? Nie wiem, czy to jest efektywne, bo nie robiłem tak. Ciężko mi jest wypowiedzieć się. Na pewno gościu robi błąd, że dopiero dał mu sygnał, tak jak widzieliście, w momencie jak już wstał. W momencie jak wstał, dał mu sygnał. Być może działając przy dwójce to jest ok, ale w momencie jak byśmy działali w trzech, czterech, jakbyśmy w ten sposób zrobili, jakby za mną był kolega trójka i nie dałbym sygnału, tylko bym wstał, to w tym momencie bym się narażał na to, że dostanę w potylicę, bo mogę dostać w potylicę w momencie jak trójka, która stoi za mną, zobaczy jakiś cel, który trzeba odstrzelić, tak? Cel trudny. Także w dwójce, działając w dwójce, może jest to do przyjęcia. Działając więcej niż dwójka, to dla mnie to jest nie do przyjęcia. Jedyne, no można by było to w jakiś sposób sobie przyjąć, gdyby rzeczywiście ten sygnał w tym układzie nie dawał sygnału jedynce, jeśli tam była trójka, czwórka, tylko trójce do tyłu, że wstaje, bo to trójka stoi za nim z tą lufą albo w niskiej, czy w wysokiej gotowości, zależnie od sytuacji, jaka jest. Także tak to wygląda. No totalnie, to jest błąd. Przed wstaniem powinien dać sygnał, że wstaje. No mówię, no w dwójce okej, ale na pewno działając w grupie więcej niż dwie osoby, to by nie przeszło. Za duże ryzyko. Słuchajcie, no tyle tego omawiania. No jest jak jest. Krosy rządzą. Każdego, kto by chciał troszeczkę inaczej podziałać, dowiedzieć się czegoś więcej na temat działania w pomieszczeniach karabinkiem, pistoletem, czy karabinkiem i pistoletem. Zapraszam na środowe spotkania. Środowe spotkania, na których razem z Piotrem, tajemniczym Piotrem, którego już poznaliście, prowadzimy te nasze spotkania środowe. One odbywają się na strzelnicy FSO. Spotykamy się, robimy sobie na razie różne ćwiczenia. Wchodzimy z wejście do pomieszczenia, drzwi otwarte, drzwi zamknięte, strzelamy do różnych rodzajów celów w środku, już w pomieszczeniu. Także serdecznie zapraszam każdego, kto by chciał zobaczyć działanie w pomieszczeniach troszeczkę z innej strony, tej strony troszeczkę zapomnianej zapomnianej starej szkoły. Także serdecznie zapraszam. A później idziemy do Andrzeja, bo Andrzej od godziny 18 w każdą środę też. My od 16 do 18, Andrzej od 18, kropa oczywiście, od 18 do 20 prowadzi trening podstawowy z działania na pistolecie, podstaw działania na pistolecie. No i my dołączamy do Andrzeja i te osoby, które już przeszły ten pierwszy etap działania na pistolecie podstawowy u Andrzeja, my przejmujemy te osoby i robimy sobie jakieś tam różne ćwiczenia. To nie jest typowy, nie robimy typowego programu dobry, zły, brzydki, ulica czy działanie w pomieszczeniach na pistolecie. Tylko robimy jakieś poszczególne wycinki, żeby każdy mógł sobie spróbować, zobaczyć, że to nie jest takie straszne, tak? Że to nie jest takie straszne i żeby każdy zobaczył troszeczkę inne właśnie to działanie na broni palnej. Bo rozpoznanie celu jest zawsze, powinno być zawsze, niestety jest z jakiegoś powodu omijane, nie wiem dlaczego. Widocznie najważniejsza jest utylizacja amunicji, ale no cóż, są tacy, którzy utylizują, a na szczęście są tacy, którzy też nie utylizują. Także serdecznie zapraszam na nasze treningi. Pozdrawiam Was, trzymajcie się, heja!